Nie wiem, czy Ivan Toney często trafiał w zakładach bukmacherskich. Tego się na razie nie dowiedzieliśmy. Natomiast na pewno wiem jedno i Wy to też wiecie, ponieważ kochacie Premier League, że bardzo często trafiał do siatki przeciwnika. Kariera dwudziestosiedmioletniego napastnika Brentford stanęła dzisiaj pod dużym znakiem zapytania. Jest na naprawdę ostrym zakręcie. A to wszystko dlatego, że złamał, w zależności od tego, jakie podają źródła, od dwustu trzydziestu do dwustu sześćdziesięciu razy przepisy, jakie obowiązują piłkarzy w związku z zakładami bukmacherskimi. Innymi słowy, te przepisy są takie, że piłkarz z zakładami bukmacherskimi nie powinien mieć nic wspólnego. Konkluzja natomiast jest taka. Ivan Toney dostał osiem miesięcy kary zawieszenia. To oznacza, że na boisko wróci dopiero w styczniu. Czy odzyska jeszcze formę i czy odzyska twarz? Jedno jest pewne, Ivan Toney został przebadany dwukrotnie przez doktora psychiatrii i okazuje się, że jest uzależniony od hazardu. To o tyle ważne, że początkowo Angielska Federacja Piłkarska chciała mu wlepić znacznie dłuższą karę, czyli piętnastu miesięcy zawieszenia. Jednak traktowany jako osoba chora mógł liczyć na skrócenie tej kary. Ten panel, ta komisja dyscyplinarna skorzystała z porady niezależnego lekarza i on po tych dwóch spotkaniach oznajmił: mamy do czynienia z człowiekiem, który jest chorobliwie uzależniony od hazardu. Stąd tak duża liczba postawionych zakładów. Ivan Toney ma teraz dużo czasu, żeby podjąć się leczenia psychiatrycznego, leczenia z tego uzależnienia od hazardu. Ivan Toney będzie pauzował osiem miesięcy, ale myślę, że leczenie potrwa o wiele dłużej, jeśli ma kiedykolwiek wyjść na prostą, bo przecież teraz wszyscy będą mu patrzeć na ręce. Pytanie, które pobrzmiewa gdzieś, gdzieś wisi w powietrzu, brzmi oczywiście tak: czy ta kara nie jest zbyt niska? Czy ten cały panel dyscyplinarny nie obszedł się zbyt delikatnie z napastnikiem Brentford, bo przecież te wykroczenia są naprawdę poważne. Pokażę Wam, jak wygląda kara Ivana Toneya na tle innych kar nakładanych na różnych zawodników za różnego rodzaju przewinienia, nie tylko za hazard, ale także za mm, doping, za e, branie narkotyków, za brutalne faule i tak dalej, i tak dalej. Ale o tym za chwilkę. Już wcześniej wiedzieliśmy oczywiście, że Ivan Toney obstawiał. Wiedzieliśmy o tym, kiedy wybuchła ta dyskusja, ta debata narodowa niemalże w Anglii, gdy Gareth Southgate powołał go do reprezentacji, powiedział, na razie to jeszcze mu nic nie udowodniono i zagrał w jednym spotkaniu przeciwko Ukrainie. Ten jeden występ na razie na nim zakończył swój udział w angielskiej kadrze, te, te powołania. No bo wiadomo, teraz właściwie jest takim piłkarzem w zawieszeniu, piłkarzem, który na chwilę zniknął z mapy.
Natomiast teraz pojawiły się nowe fakty w tej sprawie i mniej więcej wiemy już, w jakich zakładach maczał palce Ivan Toney. Między innymi grał przeciwko Newcastle United, to znaczy obstawiał trzynastokrotnie porażkę Newcastle, kiedy był piłkarzem tego klubu. Był piłkarzem na liście płac tego klubu, ale nie do końca był piłkarzem, ponieważ wtedy akurat był na wypożyczeniu do Wigan. Kibice Newcastle United, klubu, który świętuje teraz właśnie awans do Champions League, są zresztą wściekli, mówią, chciał zarobić na naszej krzywdzie, chciał się dorobić fortuny na naszym upadku. No faktycznie mało to moralne. Obstawiał te zakłady przez cztery lata, używał kont osób trzecich, miał zapasowy telefon, do czego nie chciał się przyznać, kłamał podczas tych pierwszych zeznań, mówił, że nie, absolutnie nic takiego jak obstawianie wyników meczów nie, nie robiłem. Stawiał też na swoje gole, to akurat były pewniaczki, bo Ivan Toney dość często trafiał do siatki przeciwnika, ale w dziewięciu przypadkach w tych wszystkich obstawionych przez niego zakładach było tak, że to był typ postawiony na jego trafienie w konkretnym meczu. Sporo się tego uzbierało, ale czy ja wiem, na tle takiego Joeya Bartona zależy jaką przyjmiemy skalę. To nie tak dużo, chociaż dwieście trzydzieści czy też dwieście sześćdziesiąt złamanych regulacji to brzmi naprawdę poważnie. Warto pamiętać, że mówimy tutaj o naprawdę poważnym graczu. Mówimy o piłkarzu, który w rozgrywkach ligowych, bez podziału na kategorie, bo ten, z którym przegrał na przestrzeni ostatnich pięciu lat, od sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku, nazywa się Mohamed Salah i Salah faktycznie trafiał tylko w tej najwyższej klasie rozgrywkowej. Ale Ivan Toney ustąpił tylko Salahowi. sto trzy bramki w ciągu pięciu lat zdobyte przez Toneya w lidze. Stał się ikoną, stał się symbolem Brentford. Właściwie można było powiedzieć, mówiłeś Brentford, a myślałeś Toney. Ten sezon też był znakomity w wykonaniu jednokrotnego reprezentanta Anglii. Ivan Toney zdobył dwadzieścia bramek. On od września nie może trenować z Brentford, od kiedy pojawiły się te spekulacje dotyczące jego zarzutów i taką informację dostał klub z Londynu. No ale pod względem trafień ustępował takim piłkarzom jak Harry Kane czy Erling Haaland. To jest absolutna, ścisła czołówka snajperów w Premier League. Dla kibiców Brentford Ivan Toney, mimo tego, że zdarzały mu się jakieś tam drobne przewinienia, drobne wpadki w przeszłości, stał się postacią wręcz kultową. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś na wakacjach gdzieś tam zaczepiony przez jakiegoś vlogera czy youtubera, Ivan Toney powiedział, że Brentford to, to nie jest tak naprawdę duży klub. Źle to zostało bardzo odebrane, chociaż szczerze mówiąc, jak się nad tym zastanawiam z perspektywy czasu, to Brentford naprawdę nie jest dużym klubem. Powiedziałbym, że to nawet dodaje mu uroku. Jest klubem kameralnym, klubem mającym hardkorowych, oddanych takich widzów, którzy pochodzą stamtąd, klubem, który może poszczycić się świetnymi wynikami pod wodzą Thomasa Franka i klubem, który naprawdę ma przegenialną atmosferę, bo na trybunach tego stadionu warto znaleźć się choć raz w życiu, żeby posłuchać tego niesamowitego dopingu. Faktem jest, że kibice Brentford oceniali Ivana Toneya tylko i wyłącznie poprzez pryzmat zdobywanych bramek, bo kibic potrafi bardzo dużo piłkarzowi wybaczyć, kiedy ten strzela gole dla jego klubu. A Ivan Toney tych bramek dla Brentford zdobył aż sześćdziesiąt osiem. Niezłego adwokata znalazł sobie Ivan Toney w całej tej sprawie, bo jest nim nie kto inny jak Gareth Southgate, selekcjoner reprezentacji Anglii. Po pierwsze uważa, że to nie jest sprawiedliwe i to nie ma natury wychowawczej dla piłkarza, kiedy on nie może trenować ze swoim klubem. Po drugie, pytany, czy będzie brał pod uwagę Ivana Toneya, kiedy ten wróci na boisko i zacznie znowu być w wysokiej formie pod kątem Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, angielski trener odpowiada: oczywiście, że będę go brał pod uwagę. Tak jakby Southgate miał własny punkt widzenia na całą tę sprawę, wszystko już w piłce widział i nie chciałby robić z tego jakiejś wielkiej paniki, wielkiej sprawy. Oczywiście nie wiemy, w jakiej dyspozycji sportowej wróci do gry Ivan Toney po tych ośmiu miesiącach pauzy, bo to jest jednak dość, dość spory rozbrat z piłką. A warto pamiętać, że on ma dwadzieścia siedem lat, jest w takim najlepszym wieku piłkarskim. Właściwie ten sezon to jest jego absolutny pik. Tak jak wspomniałem wcześniej, kara dla Toneya jest jedną z najdłuższych w historii angielskiego futbolu. Pierwszy gagatek, który przychodzi mi do głowy, to ten, który zażywał kokainę, a był nim Adrian Mutu. Dostał wtedy osiem miesięcy zawieszenia. Był oczywiście piłkarzem Chelsea. Pamiętacie ten pierwszy niesamowity zaciąg Romana Abramowicza? Kupowano najlepszych piłkarzy z Europy i z Anglii, bardzo drogich. Płacono im gigantyczne tygodniówki. No i Chelsea uznała, że Adrian Mutu zrobił coś paskudnego, wywinął im taki numer, że oni wydali na niego mnóstwo pieniędzy, więc teraz on im zapłaci odszkodowanie. Chodziło, o ile dobrze pamiętam, o szesnaście milionów funtów. Miałem okazję w Gdańsku e, kiedyś rozmawiać z Adrianem Mutu, jeszcze w cyklu English Breakfast Extra, i Adrian Mutu użył wtedy uroczego stwierdzenia, opisując całą tę sytuację zwrotem e, It's water under the bridge. Chelsea jednak nie uznała, że było, minęło i uznała e, wręcz przeciwnie, że pójdzie z nim na wojnę do samego końca. Nie wiem, jak ta sprawa wygląda dzisiaj. Na pewno w jakiś sposób Adrianowi Mutu pomogło to, że w Chelsea było dużo zawirowań, że Roman Abramowicz już nie jest właścicielem tego klubu, że klub miał zupełnie inne problemy, teraz ma sportowe, ale miał też chwilowo organizacyjne, że Todd Boehly przejmował od Romana Abramowicza cały, cały ten dobytek związany z ekipą ze Stamford Bridge. Natomiast Adrian Mutu wtedy został zawieszony na osiem miesięcy, dziewięć miesięcy na przykład dostał Eric Cantona za kopnięcie kibica Crystal Palace, chyba nikomu nie trzeba przypominać tamtego incydentu, słynny wyskok w stylu kung fu. Epizod kokainowy, podobnie jak Adrian Mutu, miał Mark Bosnich. Bramkarz dostał także dziewięć miesięcy zawieszenia, czyli okres trwania tego zawieszenia tak samo jak u Erika Cantony. Natomiast królem, i to absolutnym, był Joey Barton, jeśli chodzi o łamanie przepisów związanych z bukmacherką wśród angielskich piłkarzy. Ponad tysiąc dwieście takich regulacji złamanych przez Joeya Bartona, niezwykle kontrowersyjną postać i osiemnaście miesięcy kary. Takie było zawieszenie dla Bartona właśnie. Wcześniej jednak byliśmy świadkami, oczywiście tylko czytając o historii angielskiej piłki, takiego czegoś jak zawieszenie na trzydzieści lat. Tego zawieszenia doświadczył piłkarz, który nazywał się Enoch West. On grał w Manchesterze United, był nie byle jaką postacią, bo zagrał tam blisko dwieście spotkań, osiemdziesiąt ponad, chyba osiemdziesiąt jeden bramek zdobytych dla ekipy z czerwonej części Manchesteru i ustawienie meczu, to była dość znana historia na Wyspach pomiędzy Manchesterem United a Liverpoolem. O ile dobrze pamiętam tę historię, kiedy jeszcze przed laty o niej czytałem, to, to zawieszenie miało być dożywotnie, ale mu je odwieszono i trwało między tysiąc dziewięćset piętnastym a tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem, a to oznacza, że jesteśmy świadkami kary yy, trzy dekady zawieszenia, to, to naprawdę totalny kosmos, ale też skala przewinienia była mm, wówczas bardzo duża. Z nowszych historii to oczywiście Kieran Trippier. Być może słyszeliście o tym, jak Kieran Trippier poinformował swoich znajomych, że przechodzi z Tottenhamu do Atletico Madryt. Ci oczywiście postawili na to duże pieniądze. Jak się domyślacie, wygrali jeszcze większe, a piłkarzom nie wolno robić takich rzeczy. Ivan Toney też informował na przykład swoich znajomych o tym, kiedy wróci na boisko, czy, albo kiedy wróci na boisko, albo czasami nie było wiadomo, czy zagra w jakimś meczu i można było obstawiać, czy zagra, czy nie zagra. I wówczas, kiedy on już wiedział, wypuszczał taką informację. To są absolutnie ściśle tajne informacje i o ile możemy na przykład się śmiać z tego, że trenerzy wkurzali się na mm, takie źródła wewnątrz klubu, które ujawniały tego typu informacje graczom z Fantasy Premier League, to tutaj w przypadku zakładów bukmacherskich i tych obostrzeń dotyczących piłkarzy, to już była sprawa dużo bardziej poważna. W każdym razie Kieran Trippier też pauzował dziesięć tygodni, taka była dla niego kara, plus jeszcze musiał do tego zapłacić siedemdziesiąt tysięcy funtów. Tak jak powiedziałem wcześniej, ta kara dla Toneya przychodzi w najlepszym momencie w jego karierze. Przypomina mi to trochę historię Sama Allardyce'a. Pamiętacie pewnie oczywiście, Sam Allardyce dostał posadę selekcjonera. Poprowadził reprezentację tylko w jednym meczu, w meczu przeciwko Słowacji. Wygrał to spotkanie. Niektórzy żartowali, że Sam Allardyce jest niezwykle skutecznym selekcjonerem, bo miał komplet zwycięstw. Natomiast oczywiście do śmiechu nikomu nie było, ponieważ Sam Allardyce zamiast skupić się na pracy z reprezentacją, spotkał się z dziennikarzami, którzy udawali zupełnie kogoś innego, przedstawili mu pewnego rodzaju propozycję. On tę propozycję przyjął, chciał pomagać w biznesie na boku Sorry, Big Sam, ale po prostu totalnie się skompromitowałeś, straciłeś swoją wielką szansę. I myślę, że z Toneyem jest podobnie, że ta szansa, która przyszła od Garetha Southgate'a, to dostrzeżenie jego bardzo wysokiej formy i taki moment właśnie kariery, a tutaj kłopoty zupełnie niezwiązane z boiskiem i, i zastanawiam się, czy jeszcze kiedykolwiek zobaczymy Toneya w takiej dyspozycji jak w tym sezonie. Toney to pierwszy piłkarz od lat trzydziestych ubiegłego stulecia, który zakładając koszulkę Brentford dostał powołanie do reprezentacji Anglii i też wprawił tym samym tę społeczność związaną z klubem w takie poczucie dumy, siebie oczywiście również. Bardzo szybko jednak ten pomnik przewrócił. Czy będzie go w stanie podnieść? Mnie przede wszystkim jest szkoda w całej tej historii, jest mi oczywiście szkoda człowieka, który jest chory na uzależnienie od hazardu, ale szkoda świetnego piłkarza, że nie będziemy mogli jego akcji oglądać na boisku. Szkoda Brentford, bo na pewno osłabił tym samym swój zespół, chociaż Thomas Frank powiedział, że dostanie wsparcie od klubu, że będą na niego czekać, że on potrzebuje Brentford, a Brentford potrzebuje jego, ale tak naprawdę nie wiemy, nie wiemy, co się wydarzy w ciągu tych ośmiu miesięcy, bo to jest w piłce bardzo dużo. Wkrótce dowiemy się, jak cała ta sytuacja, cała ta historia wygląda z perspektywy samego Ivana Toneya, ponieważ już zapowiedział na swoim Twitterze, możecie teraz tego tweeta zobaczyć na ekranie, że bez filtra opowie o tym wszystkim, co się, co się wydarzyło. Domyślam się, że to będzie jakiś duży wywiad, jakieś szczere wyznanie przed dziennikarzem, któremu będzie w stanie Ivan Toney zaufać. Myślę, że to może być mocna, mocna rzecz, także czekamy na wyznania Ivana Toneya. Oby takich historii oczywiście było jak najmniej. Piłka nożna dzisiaj, dobrze wiecie, oglądając mecze Premier League, patrząc na koszulki zawodników biegających po boiskach Premier League, piłka nożna jest właściwie otoczona z każdej strony przez, przez bukmacherkę. Natomiast nie rozumiem do końca jednej rzeczy. Piłkarze Premier League zarabiający krocie, zarabiający gigantyczne tygodniówki, jeszcze próbują sobie dorabiać w ten sposób, ale tym wytłumaczeniem myślę, że jest raport, który napisał psychiatra zajmujący się Toneyem. To jest po prostu choroba. To tak jak z każdą rzeczą, to na koniec taka może dygresja mojego stosunku do, do bukmacherki, jako że jako student grałem za jakieś drobne kwoty, gdzieś tam się chodziło do S T S-u czy profesjonała za rogiem i się, i się typowało. To zawsze były jakieś tam, wiecie, te węże tak zwane za pięć złotych czy za siedem. I czasami zdarza mi się, że nie wiem, raz na cztery lata, jak jest mundial, to sobie coś tam obstawię. Jeden potrafi zrobić tak, tak jak potrafi napić się dwóch piw i na tym poprzestać, a drugi będzie wypijał sto piw w miesiącu albo będzie obstawiał tak dużo, że zacznie zaciągać kredyty. Nigdy nie wiadomo, na jaki grunt to trafia. Ja uważam, że świat nie jest czarno-biały i nie jest zero-jedynkowy, że zawsze jest jakaś grupa ludzi pośrodku, którzy mogą coś traktować jak rozrywkę, bez względu na to, czy to jest, czy to jest picie alkoholu, czy to jest obstawianie wyników meczów, bo jak postawisz sobie pięć wyników meczów na mundialu za dziesięć złotych, To myślę, że nic ci się od tego nie stanie, jeżeli nie masz inklinacji do uzależnień i po prostu inaczej oglądasz te mecze, lepiej się przy tym bawisz. Ivan Toney traktował to jako bardzo, bardzo ważną część swojego życia, dlatego zapłacił za to wysoką cenę w postaci tego zawieszenia. Czy Toney zasługuje na to, żeby trenować z kolegami z Brentford, czy należy go odizolować od zespołu jako tę mm, czarną owcę, która w ostatnich, w ostatnich miesiącach, w ostatnich latach, można powiedzieć, wszystkich oszukiwała? E, czy widzicie przed nim jeszcze przyszłość i w Premier League, i w reprezentacji Anglii? To jest trochę taka historia o tym, czy komuś wybaczać, czy nie. No i oczywiście nie zapomnijcie koniecznie zostawić kciuka w górę. Jednego, bo dwóch się nie da.